Witam wszystkich. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zrobimy gigantycznego pączka o wadze stu dwudziestu kilogramów. Lecimy! Idziemy do sklepu. Kupiliśmy sześć litrów oleju, czterdzieści kilogramów mąki, czterdzieści kilogramów cukru, wiele opakowań mastyksu, proszek do pieczenia, skrobie, wiele różnych barwników, mrożone truskawki, osiem kilogramów mleka skondensowanego, dwa pudełka jaj kurzych. Kładziemy to wszystko na kasę. Wszystkie te produkty kosztują trzysta pięćdziesiąt sześć dolarów. Zaczynamy wyrabiać ciasto. Otwieramy pudełka. Wyjmujemy wytłaczanki z jajkami. Dzielimy na pół ten stos kurzych jaj. Stawiamy na stół dwa plastikowe pojemniki. Teraz rozdzielamy każde jajko na żółtko i białko. Nic skomplikowanego, ale mamy ich sześćset trzydzieści. Rozdzielenie ich zajęło dwie godziny. Zrobione. Wypełniliśmy pojemniki po brzegi. Teraz bierzemy trzy duże miski. Nabieramy żółtka za pomocą miarki i taką samą ilość wlewamy do każdej miski. Teraz potrzebujemy cukru. Otwieramy worki. Rozsypujemy do misek. Dodajemy również po litrze wody. Mieszamy za pomocą miksera budowlanego. Masa powinna zwiększyć swoją objętość i stać się biała. Teraz potrzebujemy sześć litrów oleju. Otwieramy go i wlewamy taką samą ilość do każdej z misek. Co to za ciasto bez mąki? Otwieramy ją I wsypujemy do misek czterdzieści kilogramów mąki. A żeby ciasto było bardziej puszyste, dodajemy proszek do pieczenia. Otwieramy, pół kilograma do każdej miski. Po raz kolejny dobrze mieszamy mikserem budowlanym. W trakcie dodawaliśmy jeszcze wody, bo ciasto wyszło bardzo gęste. Teraz przejdźmy do białka z jaj. Potrzebujemy cztery miksery i jeden robot kuchenny. Białka zaczerpujemy za pomocą dzbanka z miarką, a do robota wlewamy dokładnie trzysta mililitrów, a do mikserów odmierzamy o połowę mniej, po sto pięćdziesiąt mililitrów. Napełniamy je. Włączamy. W tej chwili mamy pięć porcji białek, które ubijają się jednocześnie. Czekamy, aż się spienią. Do dwóch misek wlewamy białka z czterech małych mikserów. Do trzeciej miski białka z robota. Mieszamy łopatką ostrożnie, aby zachować jak najwięcej pęcherzyków powietrza. Zrobiliśmy sobie taki mini taśmociąg i podczas gdy jedna osoba odmierza i ubija białka, druga, czyli ja, miesza je z ciastem. I tak przez trzy godziny. To wszystko, ciasto jest w końcu gotowe. Jest o wiele bardziej płynne. Jedynym sposobem na zrobienie dużego pączka jest upieczenie go w formie zrobionej na zamówienie. Wygląda jak fabryczna. Otwieramy olej w sprayu. Spryskujemy nim wnętrze. Przyklejamy do niego pergamin. Musimy pokryć nim całą formę. I w końcu wlewamy ciasto z wszystkich trzech naszych misek do formy. Zrobione. Ciasto upieczemy w naszym ogromnym piekarniku. Całość z blachą waży sto pięćdziesiąt kilogramów. Przenosimy go do piekarnika.
Wsuwamy do środka. Ale to nie wszystko. Trzeba go podnieść, a pod spód włożyć tarczę hamulcową z łożyskiem. Teraz tę konstrukcję można bardzo łatwo obracać. Zapalamy palnik. Zamykamy piec. Utrzymujemy temperaturę na poziomie stu sześćdziesięciu stopni. Co dwie godziny lekko uchylamy drzwiczki, pociągamy za sznurek i obracamy formę tak, aby ciasto piekło się równomiernie. W czasie, gdy pączek się piecze, przygotujemy krem, który znajdzie się w środku. Otwieramy zamrożone truskawki. Wsypujemy do dużego garnka. Stawiamy na kuchence. Potrzeba pół godziny, aby truskawki się rozmroziły i puściły sok. Dodajemy dwa kilogramy cukru. Ubijamy za pomocą blendera zanurzeniowego. Teraz potrzebujemy mleka skondensowanego. Przecinamy folię i wyciskamy mleko skondensowane do garnka. Otwieramy dwa kilogramy skrobi. Wsypujemy do garnka. Mieszamy aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Używamy trzepaczki, aby rozbić wszystkie grudki. Dodajemy różowy barwnik. Mieszamy. Następnie wlewamy tę mieszankę do masy truskawkowej. Mieszamy. Zaczyna gęstnieć. Potrzebujemy takiego gęstego kremu. Rozwijamy taki specjalny worek do robienia opakowań próżniowych. Odcinamy około metra. Rozcinamy go wzdłuż. Trzy takie długie worki łączymy w jeden duży. Powstaje taki cukierniczy worek. Odcinamy końcówkę. Wsuwamy taką żelazną rurkę, mocujemy opaskami plastikowymi. Odcinamy. Napełniamy worek naszym kremem truskawkowym. To wszystko. Teraz przystępujemy do zrobienia lukru. W tym celu przekrawamy cytryny na pół.
Wyciskamy z nich sok w takiej maszynce. Super wyciska sok. Jest to o wiele wygodniejsze i szybsze niż rękoma. Gotowe. Mamy całą miskę kwaśnego soku z cytryny. Przefarbujmy go na różowo. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy do zrobienia lukru, jest cukier puder. Dużo cukru pudru. Otwieramy go i wrzucamy do dużej miski. Następnie partiami wlewamy zabarwiony sok z cytryny. Mieszamy. Następnie z tej konsystencji robimy gęsty lukier. Ostatni etap tej zabawy, otwieramy mastyks. Jest dosyć gęsty, więc wkładamy go do mikrofalówki. Po podgrzaniu jest dużo bardziej miękki. Do czterech brykietów mastyksu dodajemy różne kolory. Porządnie zagniatamy rękoma, aż barwniki dadzą kolor. Gotowe. Przekładamy do kwadratowych foremek. Dociskamy mastyks rękami. Powtarzamy to samo z każdym kolorem. Potem po prostu kroimy go w plastry. Robimy taką powiększoną posypkę. Wycinamy wszystkie kolory. Pączek się już upiekł. Wyjmujemy go z pieca i wnosimy do studia. Nakładamy na formę specjalną pokrywę, aby odwrócić ją do góry nogami. A następnie zamykamy. Odwracamy. Odblokowujemy elementy mocujące. Podnosimy formę. Odrywamy cały zbędny pergamin.
Teraz pączek jest gotowy do przeniesienia na stół. Kształt jest trochę dziwny, ale wygląda jak pączek, więc nadziewamy go naszym kremem. A teraz lukier. Po prostu polewamy nim pączka. I na koniec posypujemy kolorową posypką. No i proszę, tak jak obiecałem, zrobiliśmy ogromnego pączka ważącego sto dwadzieścia kilogramów, a jego wykonanie zajęło trzy dni. Myślę, że to było warte waszych lajków i subskrypcji kanału. Rozetnijmy go i zobaczmy, co jest w środku.
Cześć wszystkim! Kiedy byłem dzieckiem, jednymi z moich ulubionych słodyczy byli te żujące robaczki w różnych smakach, a dziś postanowiłem zrobić ich ogromną wersję. Pierwszy smak będzie bardzo nietypowy – marchewka. Bierzemy kotlinkę i zaczynamy obierać marchewkę ze skórki za pomocą obieraczki do warzyw. Obrane marchewki trafiają do kotła. I tak obieramy wszystkie trzydzieści kilo. Wypełniliśmy nieckę sporą garścią. Teraz bierzemy sokowirówkę, ustawiamy miskę na sok i zamieniamy marchewkę w sok z marchwi. Zapełniliśmy pierwszą miskę, a sok będziemy gromadzić w wiaderkach, więc wylewamy ją z miski. Marchewki nie są zbyt soczyste, więc pojemnik na ciasto jest już pełny. Obieramy go. A dalej postępujemy w ten sam sposób aż do całkowitego opróżnienia miski. W efekcie otrzymujemy dziesięć litrów soku. Naszym drugim smakiem będzie pomarańcza. Owoce wsypujemy do zlewu.
Zalewamy wodą i każdą pomarańczę dokładnie płuczemy. Aby maksymalnie wykorzystać pomarańczę, trzeba też wyciągnąć jej smak. W tym celu obieramy obieraczką do warzyw najcieńszą wierzchnią warstwę skórki. To właśnie tam przechowywane są aromatyczne olejki eteryczne. Obraliśmy około dziesięciu pomarańczy, a teraz za pomocą noża ją rozgniatamy. Aromat wydobędziemy za pomocą sokowirówki. Do kolby ekstrakcyjnej wysyłamy kawałek gazy i wypełniamy ją naszą skórką pomarańczową. Kolejny watek gazy i przechodzimy do drugiej kolby. To jest lodówka. Aby działała, trzeba ją napełnić jak największą ilością zimnej wody. Zaklejamy otwór taśmą, aby nie wyciekło. Zrobione. Zostaje ostatnia kolba. Do niej wlewamy dwie butelki alkoholu. W końcu to alkohol dobrze rozpuszcza olejki eteryczne. Z tych trzech kolb składamy układ. Także bierzemy kuchenkę elektryczną, a na niej stawiamy ekstraktor i włączamy go na średnią moc. Alkohol się nagrzewa, gdy tylko osiągnie siedemdziesiąt osiem stopni, zaczyna się gotować, a para wodna unosi się w górę przez nasz system. Gdy tylko dotrze do chłodnicy, natychmiast się schładza i w postaci kropel kondensatu spływa do ekstraktora, gdzie rozpuszcza olejki eteryczne zawarte w skórce pomarańczy. Następnie alkohol o mocnym pomarańczowym zapachu spływa już z powrotem do dolnej kolby. I tak to się kręci w kółko. Po godzinie naturalny aromat pomarańczowy jest gotowy i jest bardzo intensywny. Wracamy do pomarańczy, sokowirówka do cytrusów, dwa wiadra.
Na wierzchu sitko i można zaczynać. Pomarańcze kroimy na pół, wyciskamy miąższ w sokowirówkę, a ta wyciska sok jak najbardziej efektywnie. Zapełniliśmy pierwszą miskę, można je przelać przez sito do wiadra. I wyrzucamy wszystkie zalegające cząstki, żeby nie zapchać sita. Przez tę sokowirówkę przepuszczamy wszystkie pomarańcze. W efekcie otrzymujemy również dziesięć litrów soku. Jako formę dla robaka wykorzystamy karbową rurę. Normalni ludzie używają go do wyciągania. Rozciągamy go na długość około półtora metra. Gotowe. Potrzebujemy również dwóch balonów, które nadmuchujemy tak, aby jak najbardziej się rozciągały. Najważniejsze, żeby nie pęknąć z napięcia. I wypróżniamy je z powrotem. Odcinamy wąską szyjkę i przyciągamy je na jedną stronę rurki. Ma to na celu zaokrąglenie krawędzi przyszłego robaka. Łączymy ze sobą plastikowe zaciski i mocujemy nimi piłkę, aby się nie odkleiła. Polewamy olejem drugą stronę i obracamy tubę, aby nasmarować każdą falę w środku. To wszystko. Olej może być spuszczony. Drugi balonik zanurzamy w oleju. Wykręcamy i również naciągamy na rurę. Naprawiamy to w ten sam sposób. Na środku rurki robimy małe nacięcie wzdłuż.
Lekko je zaginamy, aby było miejsce na wlanie galaretki. Do podziału warstw wkładamy tekturkę i mocujemy ją opaską zaciskową, aby nie wyszła. A teraz przechodzimy do wykonania samej galaretki. Potrzebujemy dwóch dużych garnków, do których wlewamy dwa rodzaje soka. Aby były bogatsze w smaku, dodajemy kwasek cytrynowy i cukier. A w soku pomarańczowym dodajemy również nasz środek aromatyzujący. To wszystko dobrze mieszamy. Teraz potrzebujemy dziesięć kilo żelatyny. Wytrzymałość żelatyny mierzy się w kwiatach, natomiast w sklepach jest około sto pięćdziesiąt kwiatów, to u nas jest dwieście pięćdziesiąt, ogólnie jest dużo mocniejszy. Bierzemy miarkę i wlewamy na patelnię, cały czas mieszając. Do każdego z soków wsypujemy po pięć kilo żelatyny. Natychmiast zapęcznieje, a nasz sok nie będzie już wyglądał na płynny. Stawiamy garnki na kuchence, włączamy palniki i zaczynamy mieszać masę. Po czterdziestu minutach ciągłego mieszania żelatyna w końcu się rozpuściła. Podejmujemy jeszcze gorącą masę i ostrożnie wlewamy ją do formy. Stopniowo więc wypełniamy naszą formę w całości galaretką owocową.
Następnie usuwamy partycję. Od razu powiem, że to było strata i trzeba było poczekać, aż galaretka trochę zastygnie. Włączyliśmy klimatyzację, a pleśń zostawiliśmy na noc. Następnego dnia rano galaretka była już całkowicie zastygnięta. Przetnijmy formy wzdłuż i zaczynamy rozkładać. Potem już tylko toczymy naszego gigantycznego galaretowanego robaka na stół. Ma odpowiedni kształt. Każde zagięcie tuby jest nadrukowane, ale niestety smaki są mieszane i skończyliśmy na marchewce pomarańczowym robaku, ale to nie było wszystko. Wspominaliśmy, że są też robaki o bogatszym smaku, więc postanowiliśmy zrobić coś podobnego z naszym. Po prostu posypaliśmy go kwaskiem cytrynowym i cukrem. Odetnijmy więc kawałek i spróbujmy. O, a wiecie co? Smakuje dobrze. Jakby marchewki w ogóle nie było, smakuje czystą pomarańczą, a aromat jest tak mocny, że zapach skórki pozostał, mimo że rozcieńczyliśmy go w dużej ilości soku. Podsumowując, gigantyczny gumowy robak okazał się sukcesem. A jeśli chcecie, aby więcej zrobiło coś wielkiego, zdobądź dużo polubieni na tym filmiku, napiszcie w komentarzach, co mam zrobić. Do widzenia wszystkim.